Halo, halo, kłania się Stachu. Witam w kolejnym odcinku Days Gone. Jesteśmy w obozie Żelaznego Majka, czyli w obozie Lost Lake. I mamy tutaj dwa zadanka. My się skupimy na zadaniu tym takim najbardziej fabularnym. Mamy porozmawiać z Rikki. To jest zadanie typu zapewnij im ochronę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli to będzie tylko takie krótkie coś, to najwyżej wskoczymy na to drugie. No a jeżeli nie, no to zobaczymy. Tak czy inaczej mamy porozmawiać z Rikki. Lecimy. No i będziemy coś działali. Tutaj fabuła nam się zagęszcza, więc przypuszczam, że coś się będzie działo.
Jak to idzie?
Cofnij się.
Hej, Dick.
Ach.
Hej, a co to jest?
O, jego pytaj.
Bo wiesz, ciężarówka ma rozmiar czołgu, tak?
Aha.
Więc myślę, że może można zrobić z niej czołg.
Ja pierdolę.
<laughs>
A czy to jest gotowe?
Trzeba sprawdzić, Dick.
Ale będzie jazda.
Okej. O, tak. Gotowa.
Trzeba ją zatankować.
Wiem, gdzie można znaleźć ten nawóz. <laughs> Dam znać przez radio.
Dobra.
Och!
Patrz.
Mój pierwszy. Byłam w pracy po raz ostatni, jak się okazało.
Jest moc. Jedź na ranczo Żelazny Stok.
Stałam za barem w małej kawiarence.
Serio? Gdzie to jest? Ło kurde. To jest tam do tego, do siedziby tych wieczystych.
Pojawiły się ostrzeżenia, ale nikt ich z początku nie słuchał.
Tak, wieczystych, tak.
I jednego ranka do lokalu wchodzi
Dobra, trzeba iść po motor.
zamglony wzrok.
W sumie, kurde, może szybką podróżą będzie przyzwoiciej. Damy radę? Powinno dać radę. No da radę. Okej, chociaż kawałek. Tam do końca się nie da. Chociaż nie sprawdzałem. Nie sprawdziłem, bo tak tylko z daleka. No dobra, załóżmy, że się nie dało. No, fabuła nam się zagęszcza, bo coraz, coraz ciekawsze rzeczy nam się dzieją.
W poprzednim odcinku się troszeczkę laliśmy, troszeczkę się nie laliśmy.
To jaki masz plan?
Wydaje mi się, że znajdziemy dość nawozu na ranczu Żelazny Stok.
Na ranczu Żelazny Stok?
Tak, znaczy, bo przecież Jesse i jego wieczyści nie będą go już potrzebować. Bo to był kiedyś ośrodek golfowy, nie? Musiało to być jakieś zaplecze ogrodnicze, no wiesz, kosiarki.
Nawóz. Jasna sprawa.
Pojadę tam teraz, a kiedy będzie czysto, dam cynk tobie i Rikki, żebyście podstawili ciężarówkę.
Nie ma sprawy, brachu. Dobra, bez odbioru.
No i to by było z grubsza jasne. Wiemy, o co chodzi mniej więcej. Mamy jechać, oczyścić teren i jak będzie bezpiecznie, tankujemy naszą bombę na kółkach. Ach, kurde. Będzie ogień. Będzie ogień. Dobra, trochę zielska jest po kątach, ale nie stajemy, nie stajemy, tylko jedziemy. Nie stajemy, tylko jedziemy. Tutaj trzeba uważać na zakrętach, bo to nie wiadomo, z której strony wystaje. Co to tutaj teraz mamy? Horda? Pozbądź się hordy. No jasny gwint. Daleko mamy? No kuźwa, blisko. Ale jaja. Choć dobrze, że hordy są na świecie. Kurczę, zapiał.
O kurwa. Nie. To horda, to horda. Muszę załatwić ją przed przyjazdem Rikki, bo inaczej ściągnie nam ich wszystkich na głowy. Hej, Boozer, a powiedz Rikki, że chwilę to zajmie, bo wiesz, mamy tutaj żerowisko hordy tu mamy.
Ale...
Horda. Chcesz, żebyśmy ruszyli tam z Rikki? Pomogli ci?
Nie, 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 zostańcie. Już wiem, że najlepiej brać się za nich w pojedynkę. Wtedy nie ściągniemy ich sobie nawzajem na głowy.
Dobra, okej.
Poza tym Rikki powiedziała mi, że jesteś teraz szefem ochrony, prawda? A skoro tak, to nie musisz czasem, sam nie wiem, pilnować obozu, polerować odznaki, krzyczeć na ludzi?
Okej, są beczki.
Ta, jasne. Zapomniałem poprosić Majka o odznakę i... A zresztą teraz, kiedy Majka już nie ma... No wiesz, może wybiorą kogoś innego, a ja wrócę do wyrywania chwastów.
Są beczki.
Marne szanse, stary.
Ej, nie miałbym nic przeciwko. Ale daj znać, jak będziesz gotowy. Rikki chce ruszyć z tym cyrkiem w trasę. Boozer bez odbioru.
Dobra. To kombinujemy w takim układzie. Zrobimy sobie wabik na dzień dobry. Kurde, nie, nie wabik. Skoro mamy zasięg taki, żeby rzucić mołotowem tam? Mamy zasięg.
A!
Jeszcze tylko kilka.
O ty... Kurde, zagapiłem się. No przeładuj rzecz w końcu.
W końcu.
Kurde, ta horda się nie kończy. Taka lekko potężna. Szlag by to. To jest kurna ciężki kawałek chleba. Taka horda. No jakoś idzie.
Dawaj, dawaj!
No przeładuj żeż, kurżeż zapiał. Noż. Gdzieś tu trzeba coś wykombinować. Jakieś, o tutaj jest beczka, dobra. Oczywiście nie trafiłem, tak? No bo jeszcze tego brakowało, żebym trafił w beczkę. Może tutaj. Nie trafiłem, no szkur! Nie tak, Mołotow.
No nie, co tu mi się wyczynia? Co tu mi się stało?
O, kurwa.
O, jaka to jest kurde orka. O, trochę ich tam ubyło. Ale trzeba ciągać. Trzeba ich ciągać po beczkach, póki mamy taką okazję. Oh. Nóż! Gdzie tutaj jeszcze jakieś... Dobra, tutaj jeszcze beczka. Dobra, jest amunicja, okej. To dobrze. Oj! Zagubiłem się troszeczkę.
No kur... No nic. Okej. Próbujemy tutaj. Albo i nie.
Prawie gotowe.
Jakoś idzie. Idzie jak naprawdę... Dobra. Mamy z czego zrobić? Mamy z czego zrobić. To teraz tak. Oj, co tu mi tu teraz? Jeszcze gdzieś jakaś beczka tutaj jest. Poczekamy. Damy radę, tak? Może damy radę. Nie damy rady. Kurde, oni biegną gdzieś tam do mnie z boku, dookoła jakoś dziwacznie. Ach, no nic. Jeszcze raz. Jeszcze raz. No kurde. Aż. Serio, jednego zabiłem, no kurna! Zużyłem bombę, a zabiłem jednego. Szlag by to. Trzeba tutaj jakoś ich do tej beczki zwabić. Ale tu jest kurna ciężko, bo... Dobra, parę osób poszło. Parę osób. No pa kur... A!
Szlag by to. No. No, ruszaj się przecież! Damy radę tędy przez tą szczelinę? Damy radę. Pytanie, czy one będą biegły za nami? Nie. Będą biegły gdzieś bokami. No kur... Ale już prawie. Już prawie. Już prawie. Już jest horda na wykończeniu. Zostały jakieś pojedyncze sztuki. Zostały jakieś pojedyncze sztuki. No.
Kończy mi się amunicja. I to, mój przyjacielu, już wszystkie. Jezu.
O!
Boozeman, jesteś tam? Jest czysto, więc powiedz Rikki, że może ruszać z ciężarówką.
Zrozumiano. Hej, Dick. Mamy dla ciebie niespodziankę, brachu.
Ach, świetnie. To super, nie mogę się doczekać. Bez odbioru.
Dobra, teraz jest okazja, chwila spokoju, żeby pozbierać trofea, które gdzieś tutaj całymi stadami leżą.
Kolejne trofea.
Gdzie jest grzybek? Gdzie jest grzybek? A tu jest grzybek.
Przydadzą się.
No patrz, no i co? Jest zbyt skomplikowany teren, żeby po nim iść, no. Dobra, tutaj załatwione, tutaj jeszcze coś leżą, jakieś pojedyncze. Daleko my to mamy? O, to nie takie pojedyncze.
Trochę ich tu jest. Dobra. Tutaj zgarnięte. Lecimy do naszego źródła i co mamy tam zrobić? Aby coś tam, coś tam. Aby zabrać nawóz. Dobra. Tu gdzieś jeszcze były. Może by znaleźć amunicję. Jest złom, niech będzie złom. Naprawimy sobie w takim układzie chociaż topór. Póki mamy złomu trochę więcej. Oprócz tego amunicja, bardzo chętnie.
No.
Dobre i to. Tutaj leżą.
To mi się przyda.
Tak, to się przyda. Tutaj nie. Aha, tam jest baniaczek z benzyną, to też nie. Tutaj trzeba wejść na górę, tak? Dobra, chyba sobie odpuszczę na razie <clears throat> zbieranie tych trofeów. Idziemy od razu do celu. Najwyżej tu jeszcze później wrócę. Mam nadzieję, że to mi nie zginie. No. Tutaj trochę tego leży gdzieś tam. No, miałem iść do celu, nie? A widzę, że tutaj jeszcze leży co nieco. I skorzystam. Złom. Ale panie, kurże, zapiał nie po kątach. Tak, plus zaopatrzenie. Zaopatrzenie ważna rzecz, bo co jak co, ale zaopatrzyć się trzeba. Dobra, skoro już tu jesteśmy, to pal to licho. Zebraliśmy jeszcze te ucha rojaka. Szkoda, że tej amunicji tam nie ten. A to jest taki kawał drogi, mam iść jeszcze? To w takim układzie ja idę po motor, no kurde. Może jak będę szedł po motor, to może gdzieś jeszcze znajdę po drodze amunicję. Halo?
Tutaj coś leży. O, jest amunicja, bardzo fajnie. 141 i 171. To jesteśmy prawie na maksa, dobrze. To jest dobra rzecz. Teraz tak, gdzie jest motor? Jeszcze kawałek drogi, tak? Przed nami. Zawsze to motorem jakoś tak raźniej, wiecie, w kupie i w ogóle. Dobra, tam... Ojej! Co tu mi za niespodzianka jakaś? No, rusz się, nie w tą stronę. No nie w tą stronę, no! No brak słów, no. Kurwa nie skręci, no. Tu jeszcze będą jacyś przeciwnicy, tak? A wilcy. No! No ludzie, no! No kurwa rzecz! Dobra, ona sobie idzie, to my też za nią pójdziemy. O, tu jeszcze kąsacz. Kurwa mać! No jak nie urok, to sraczka! No ruszaj się! Ja pierdyle! No naprawdę szlak mnie trafia na mnie. No, no! Weź tu się człowieku nie zdenerwuj, no. Dobra.
To się przyda w jakimś obozie.
Dobra. Okej. Poszło. Jesteśmy i tankujemy nawóz. Halo? Tankujemy.
<laughs> Jedzie konstrukcja. Ja pierdykam, jaka maszyneria.
Hej!
Hej.
Potrzebuję... Co to u diabła jest?
Prezent od Rikki. Motorem nie pojeżdżę, ale biegami teraz macham jak jakiś demon.
Wow.
<laughs>
A... Podjedź tam, okej?
No dobra.
Dobre to. Dobre to. <laughs>
<coughs> Okej! O Boże, to powinno starczyć.
Dobra, to co teraz?
<sighs> Kreozot. Dam znać przez radio, jak będę gotów.
Skąd my mamy wytrzasnąć kilkaset litrów kreozotu?
Nie chcesz wiedzieć.
Okej, misja wykonana. Zapewnij im ochronę. No i co? Jakaś zawieszka?
Dick, muszę z tobą porozmawiać.
Co się stało, Rikki?
Bojówka!
Co? Gdzie?
Boozer uważa, że mogą planować kolejny atak i poprosił, żebym cię wysłała na zwiat.
Cholerna bojówka. Dobra, załatwię to.
Dzięki Bogu. Dam znać Boozerowi, bez odbioru.
Dobra, mamy zadanie przed nami. Czekajcie, bo to jest tak. Skończyły nam się prawie mołotowy z napalmem, więc sobie zrobimy. Mołotowy zwykłe też sobie zrobimy. Zrobimy sobie też bomby rurowe. Z tym, że z bombami nie poszalejemy, bo...
Copeland do St. Johna, zgłoś się. Dick, jesteś tam?
A, no siemaneczko, kołop. Niech zgadnę. Masz dla mnie jakieś zadanie? A, dobra. Wpadnę, jak będzie okazja, bez odbioru.
Okej. Dobra, troszeczkę się nam znowu wskakiwało jakichś rzeczy. Teraz zobaczymy. Zlecenie u Copelanda, tak? Oj, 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 tu się narobiło. Bojówki, dobra. Słuchajcie, powiem tak, nie kontroluję czasu, więc nie wiem, jak długo tutaj zeszło nam z tym odcinkiem, ale sobie go tutaj zakończymy. Zakończymy sobie go tutaj. Ja polatam trochę, pozbieram, co się da.
Trochę się zaopatrzę, trochę się, no, odbuduję sobie zapasy, krótko mówiąc. I w następnym odcinku zobaczymy się gdzieś tam po drodze w jakimś zadaniu. Na pewno nie będziemy się nudzili. Także zapraszam oczywiście na ten kolejny odcinek. Jeszcze ich kilka będzie, bo tutaj widzę, akcja się grubo rozwija. No a tymczasem żegnam się z wami. Trzymajcie się, cześć!